Panie profesorze, pański wykład na sesji poświęconej Marii Skłodowskiej-Curie nosił tytuł Wielkość Marii Skłodowskiej-Curie. Wobec tego, czy mógłby pan powiedzieć, co pana zdaniem decyduje o tym, że naukowca, uczonego można określić wielkim? Co decyduje o wielkości uczonego i co odróżnia uczonego, albo czy jest jakieś rozróżnienie między uczonym wielkim a wybitnym?
Ja myślę, że tu jest bardzo wiele czynników, kilka na pewno. Przede wszystkim to jest ciekawość świata, doprowadzona do znacznie wyższego stopnia niż ciekawość świata przeciętnego człowieka lub przeciętnego uczonego. Wielki uczony naprawdę chce zrozumieć świat i, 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 i coś zrobić. Po drugie, jest to konsekwencja tego pierwszego, jest to skłonność, zdolność do zadawania bardzo prostych pytań, takich, których zwykły uczony czy zwykły prze, przeciętny śmiertelnik albo wstydziłby się zapytać, albo uznałby, że nie warto, bo jest oczywista odpowiedź na przykład. No więc to jest, to jest druga, drugi czynnik, który na to się składa. Następny czynnik to jest, powiedziałbym tak, to musi być specjalny rodzaj umysłu. Bo są ludzie, którzy, prawda, pewne rzeczy widzą, ale nie dostrzegają ich. I jest takie bardzo piękne zdanie Pasteura, który powiedział, że odkrycia to dokonują tylko osoby przygotowane, umysły przygotowane, bo zarzucono mu, że przecież on swoich odkryć do, to po prostu szczęście miał. No więc on powiedział na to, szczęście sprzyja umysłom przygotowanym. Prawda? I to jest w wielu przypadkach w historii nauki tego rodzaju rzeczy się widzi, że cały szereg ludzi, którzy nie mają po prostu szczęścia, czegoś nie zauważą, ale to nie znaczy, że to jest szczęście takie w sensie potocznym, prawda? Tylko po prostu ich umysł nie był przygotowany i nie dostrzegł tego, co inni widzieli, ale nie dostrzegali. To jest trzy elementy. Są tego, co charakteryzuje uczonego wielkiego. I jeszcze może czwarty element, który też bym powiedział, chociaż tutaj to różnie bywa, ale to jest mm, życzliwość ludziom i brak y, zazdrości w stosunku do innych uczonych. Wielki uczony, a takim był właśnie Einstein, takim była Maria Skłodowska-Curie, Ernest Rutherford, jeżeli już jesteśmy w, w tej dziedzinie, to byli ludzie, którzy nigdy nikomu nie robili na złość, nie chcieli pokazywać, jacy oni są wielcy, oni byli zawsze skromni. Oni po prostu mieli jak gdyby taką świadomość, że wszyscy naokoło i tak wiedzą, że oni są dobrzy. Wobec tego nie musieli, nie mieli, widzieli potrzeby, żeby obnosić się swoją wielkością. I cały szereg właśnie, no, trzy nazwiska wymieniłem, wśród nich Marię Skłodowską-Curie, ale można by wymienić więcej. Cały szereg tych wybitnych uczonych to są właśnie ludzie, którzy cechowali się zawsze dużą skromnością w stosunku do innych, chociaż zdawali sobie sprawę na pewno z tego, że są wielcy. Teraz, czy istnieje różnica między uczonym wielkim i wybitnym? Nie wiem, to jest pewnie jakaś semantyka językowa. Może, może, zadając to pytanie, chciał pan powiedzieć, że uczonych wielkich jest mniej niż wybitnych, prawda? No, może rzeczywiście spośród uczonych wybitnych trzeba jeszcze wybrać pewną klasę taką uczonych wielkich. I teraz co by te dwie klasy różniło? Bo ja wiem, no może właśnie na przykład brak skromności. E, takim uczonym wybitnym na przykład był e, Shockley, e, amerykański fizyk, wynalazca tranzystora, jakby nie było, i noblista. Otóż on był nieprawdopodobnie niesympatycznym człowiekiem, nieprzyjemnym, nieskromnym. On uważał, że on jest najmądrzejszy i, i wszystko wie najlepiej i tak dalej, i tak dalej. I jego nigdy by chyba nie nazwał ani nie nazwie w przyszłości uczonym wielkim. Wybitnym był, ale wielkim nie.
Czyli o wybitno, czyli o wielkości decydują nie tylko cechy zdolności umysłowe i naukowe, ale również cechy osobowości takie, które, które muszą, które połatwiają kontakty na przykład z ludźmi.
Na pewno tak, na pewno tak. Na pewno tak.
A mm, wspomniał Pan tutaj, że i Einstein, i Maria Skłodowska-Curie to były takie osoby, które właśnie cechowała taka skromność, pewność tego, że one sobą dużo reprezentują i nie muszą tego w żaden sposób okazywać. A czy, czy to jest, czy to, czy to jest ta sama klasa uczonych?
Okazywać tak.
Czy można tak powiedzieć, że to jest ta sama klasa uczonych?
Czy Maria Skłodowska-Curie i Einstein?
Maria Skłodowska, Einstein, Nobel na przykład.
Tak, niewątpliwie tak. Oczy... Oczywiście. No Alfred Nobel to może co innego troszkę, dlatego że Alfred Nobel naprawdę nie był uczonym. Alfred Nobel był wynalazcą. Wobec tego ja rozróżniałbym jednak między uczonymi i wynalazcami. Prawda? Edison na przykład, nie nazwałbym Edisona uczonym, natomiast był genialnym wynalazcą. Dlatego, że on swoje wynalazki genialne zresztą robił metodą prób i błędów. On nie miał żadnej teorii, on po prostu tysiąc razy próbował i dwa razy mu wyszło z tego, a reszta była wyrzucona na śmietnik. Prawda? Był uczony niewątpliwie, wynalazca był genialny, ale ja bym go nie nazwał uczonym po prostu. I Alfred Nobel był tak samo wynalazcą, wynalazł parę ważnych rzeczy, ważnych dla ludzkości. No a poza tym, ponieważ nie miał co zrobić z swoimi pieniędzmi, życie jego rodzinne było no, dość podłe, Nie miał komu zostawić tych pieniędzy, wobec tego postanowił zrobić prezent całej nauce i za to wszyscy jesteśmy mu wdzięczni. Ale wielkim uczonym bym go nie nazwał. Einstein i Maria Skłodowska-Curie na pewno tak.
Może wobec tego podobna klasa osobowości w pewnym, pewnym...
<laughs> Może tak.
Dziękuję bardzo.